Uff. Ciężko było, wam powiem. Widzicie tam to światło w tunelu? Tam trzeba było wchodzić. Jakieś czterdzieści na czterdzieści. pięćdziesiąt, może na pięćdziesiąt. Dobra. Jest Andrzej, a tutaj są nogi Marcina M B. I my jesteśmy, Andrzeju,
W jaskini na skałach, na ścianie.
w jaskini na, na ścianie. A miejscowość podajemy, czy nie?
No dobra. W Rogóżce.
Rogóżka. Miejscowość Rogóżka, jaskinia na, na ścianie. Dziwna nazwa. Patrzcie. Od razu na wejściu widać klimaty jaskini. Wcześniej tam przed nami wydobywali wapień. Tu jest tak zwany wapień krystaliczny. Można napotkać go jeszcze na ociosach. Nie wiem, czy to dobre określenie, ociosy w jaskini. Uważajcie, bo tu jest mokro. Nacieki są, wzorki są.
Jak, jako tako.
Proszę?
Jako tako. Czego nie udało się zniszczyć i zabrać, to są.
Aha, podobno zniszczyli tą jaskinię, bo urabiali tu kamieniołom.
Ale widać, że tutaj odrywają, urywają. Super.
Także trzeba uważać też na nogi. Patrzcie. Tam jest Andrzej, z tyłu Marcin. A tu się jakieś polewy robią. Nie wiem, czy tu już nie uszkodzili tych, tych
Tak, podrywali. Z tej strony będzie widać, jak podejdziesz.
no, stala, stalaktyty.
Z moimi plecami. No niestety. Komuś się
Uważaj, Marcinie, bo ślisko jest.
No. No sama Zomix ma to do siebie, że, że potem to się chodzi, to wszystko z góry spadło ze stropu.
No właśnie. Tu widać, że poniszczyli. No niestety sobie na pamiątki biorą. Oczywiście film trochę tak ruszany, bo widzicie, po czym ja chodzę, nie? Ręce zajęte, skały wystają, ślisko. Więc trzeba kroczek za kroczkiem uważać. My idziemy do góry?
Tak.
U, to nie wiem, czy będę kontynuował nagrywanie. Chyba trzeba będzie spauzować. No ale cóż.
Czy chodź tak etapami.
Idziemy, idziemy po, etapami. Tak jak zawsze to...
Jak uznasz, że to damy pauzę.
Jak uzna, że mam dość, to mam dość, no.
Zobacz sobie tutaj, jak się natura broni z powrotem. Na... Zobacz, jakie nacieki się robi.
Ręce mi się trzęsą.
Widać, że jaskinia żyje, bo wciąż są butelki.
Pomału. Czekajcie. Nie ma lekko.
Wiadomo, wszystkich ciągów jaskini nie zwiedzimy, ale jak możemy się trochę pobrudzić, poczekamy na Marcina, ty dojdziesz, tak żeby wiedział.
Tak, poczekamy. Marcin, świeci ci czy co? U, no.
Mi? Nie, nie, no ja mam na czole.
No, na czole uważaj na te, te, bo śliskie są strasznie. Niestety skały mają taką błotko, glinkę.
Glinkę, która pomaga przy przyciskaniu, ale nie pomaga przy chodzeniu.
Tak jest. Ale nie pomaga przy chodzeniu. Idziesz pierwszy?
No,
No to idziesz pierwszy, bo...
ja tutaj dojdę będzie wyżej i będę na was czekał. Będziemy się
A. A Marcin jest, patrzcie tutaj. Widzicie lekkie drżenie? To jest drżenie rąk z wysiłku.
Możemy sobie tak to tłumaczyć.
Możemy. Dobra, idziemy etapami do góry.
No schodkami, postaramy się iść tak schodkami, nie?
Będę się starać nie wyłączać. Oczywiście to wygląda jak wygląda. Czekajcie. Trzeciej ręki brakuje. Tam do góry?
Nie, my tu pójdziemy dołem. Nie będzie... Znaczy tu sobie podejdziesz wyżej.
Patrzcie. Woda się tutaj porobiła. Mały taki stawik.
Misa Martwicowa.
Misa martwicowa. Uważaj tu, Marcinie, jak będziesz wchodzić. Widzisz na głowę tutaj. No, uważaj na głowę.
No jakiś tu wielkich draperii, jakichś tam, wiesz, żłobień ryżowatych nie doświadczymy, no ale jakieś staruchy ty tu mamy na spągu suche stalagmity. Niestety już widać, że tutaj nie było wody, więc już jest sucho.
Dobra. Czekajcie. Muszę tu uspokoić.
Podejdź sobie tu wyżej. Ten worek pewnie ci przeszkadza.
Nie.
Nie?
Może mi pomóc trochę. O, właśnie.
Usiądź sobie.
O.
O, tam możesz pokazać, są ciągi do góry.
Telefon drży.
To, to łokieć o skałę oprzyj i będziesz miał stabilizację.
Ręka? <laughs> Latarka się grzeje. Trzeba jej zluzować. Dobra. O, teraz jest inny klimat. A my idziemy tam.
E, tak, powolutku sobie możesz schodzić.
Dobra, nie, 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 teraz jeszcze dam radę. Tu dam radę.
Czy coś potrzebujesz, żeby ci doświetlić? No.
Ech.
Jeżeli masz to dla siebie.
O.
Nie wiem, czy ci jest potrzebny. Możesz z niego korzystać.
Tu pomału idziemy w dół.
Tak.
No niestety, zaś muszę wam
Na skały na spągu są takie ostre dość.
żebym powiedzieć, że no, trzeba uważać, nagrywanie jest jak jest, ale nie o to chodzi.
Jest błotko, łatwo się poślizgnąć.
Chodzi o to, o, żeby wam pokazać. Żeby...
To teraz będziesz wchodził do sali wyrostków.
To każda sala ma nazwa.
Tak. To takich wyrostków, takich gambusów. Jakbyś chciał pourabiać, to tam, tam są ciągi.
Pourabiać. Czekaj, czekaj.
Pourabiać, trochę siniaków pozbierać.
Dzięki, ja już wyrobiłem dzisiaj.
Na pamiątkę.
Ha, to
Już się urobiłeś.
super, no.
Dniówkę urobiłem dzisiaj.
Dniówka jest, Marcin mówi, no.
To jest, pamiętaj, taka eksploracja to nagroda za wspinanie tej ścianki.
Aha.
Ale tutaj nietoperek musiał siedzieć, no nasrany.
No.
No siedział w półkach, zobacz, tu, tu. Zobacz, jakie to musiały być wiry wodne, żeby wyżłobiły taką wnękę.
No tam w górach stołowych ta Łukasz mówi, że tam było morze kiedyś, a tu co, woda sadziła.
Tak, znaczy w ogóle tam na, w tym skalnym miejscu, na miasteczku, tam też są jakieś jaskinie, ale pozamykane. Na Strzelinicu. Makaroniki wiszą.
Robią się.
Robią się.
A.
Ładnie słychać jak kapie.
Tam ta kropka to nie topesz.
Ostrożnie, tam są takie schodki z tym na, na molisku zrobione. Jak zejdziesz niżej w tej sali i się odwrócisz, doświetlisz, to będziesz widział je wtedy, bo tak to...
Wiem, wiem. Tam są schodki, ale tu są takie nie schodki.
Pamiętaj, że jak masz w razie czego stracisz równowagę, to od razu siadaj na tyłek.
Tak jest.
Bo masz dwie ręce zajęte.
Na spokojnie wam pokazać.
Kurde, skubańca.
Jak chciałeś, to nie było.
Nie nakręciłem go wtedy, ty, bo myślałem, że kręcę cały czas, jak Andrzej mówił.
Mhm.
Dobra. Tu sumarne szanse zejścia.
Nie, nie, czemu?
Yy, zejścia nie wiem którędy w ogóle.
Andrzejek.
Trzymaj latarkę.
Andrzejek, właśnie.
No.
Daj.
Latarkę. Tędy. No tam pośliznę się.
No tam nie, bo tam jest rumosz.
No tam jest.
Ja ci jakoś tam podoświetlam. Będzie coś tam miał. Może nie będzie oświetlenia na skalę Oscara?
Siadam na dupę. Od tego.
Najbezpieczniej.
Tak jest.
Makaroniki są. Dodaję.
No nic.
Czyli to gdzieś niżej, tak? Bo to się...
Ale...
Powiem wam, też uważam trochę pod nogi.
No, a tu będziemy takie schody z zamoliska zrobione.
No widzę, widzę właśnie.
Będzie ładnie to wyglądać, jak zejdziesz stamtąd na dół. Ładnie. Mleczko, nie? Się wytrąca.
Ciekawe, bo tu z czego to mleko, bo w wapiennych to mleko się wytrąca, tu wapienia nie ma. Z tego, z tego, znaczy
Nie, no woda drąży wapień krystaliczny.
wypień krystali, krystaliczny.
Tak. Na pewno trochę jakiś kalcyt też byśmy, byśmy wydziubali.
Było po drodze, ale nie wrzucałem do plecaka, no ale jo.
<laughs> Po co plecak dociągać, jak i tak zejdziesz na dół.
No ale my tędy będziemy nie wychodzić, czy nie?
Nie, Andrzej, ale auto mamy niedaleko.
Aha. No ja, no podejść można i nazbierać trochę. Dobra, idziemy schodkami, bo my pa, pobajerujemy tu. Ech.
No im niżej, tym będzie mokrzej.
Wiadomo, większą wilgoć.
Poczekaj, ten bulwy tu po prawej, jak ładnie już się tego. Jakby takie organki, nie? Wyżej.
No.
O.
To.
A tam niżej będzie widać groszki.
To tutaj tak ma tendencję, kurde, do spadnięcia trochę.
Na pewno bezpieczniej niż w twoich kopalniach.
<laughs> Moich to znaczy?
No, tych urabianych ręcznie, tych strzelanych. Tu wszystko natura urabiała, a co spadło, no to po prostu.
A, tu trzeba uważać, panowie. Lewą, prawą.
Na prawo możesz iść. No ale zwiedzić możesz całą tę salę. Tu repertuar wycieczki jest dowolny.
Aha.
No niestety, dojście tutaj i wejście. Nie wiem, ile ludzi by tu weszło. Ci, co mnie oglądają. Moje oglądaczki, oglądacze. Prawdopodobnie, abyście zobaczyli ta dziura, to nikt nie wejdzie.
To zachowalibyście się jak Marcin.
A Marcin się zachował, także przy naszej pomocy i współpracy z wskazówką.
Podjął wyzwanie. O, tu masz te groszki, Andrzej. Tutaj. Tam masz korytarz nadziei, a tu masz groszki. Zobacz, jak pięknie to wygląda. Jak sobie nie prześwietlisz tego, to będziesz wiedział.
Groszki. Tu też są te groszki.
No takie bulwy się zrobiły, graniaste.
A? Zarypiaszczo.
Jak chcesz się pobrudzić, to tam dalej jest korytarz nadziei i można iść w dół.
No. Ja wiem, w dół trzeba iść. No.
Tylko już na czworaczkę trzeba się pobrudzić.
O.
Pamiętaj, że w każdym rogu na mowisku jest perspektywa, że coś może puścić.
Puścić?
No tak, tutaj cały czas coś robią. Na końcu tego korytarza tam urabiają.
Jak to pokazać wam? Wracając do tematu wchodzenia do takiego miejsca, ci co mnie oglądają, marne szanse, jedynie co to obejrzy taki, jak wpisze tytuł, co wchodzą, a jak jeszcze nie byli, a podejrzewam, Andrzej, już o wiele tu było ludzi już, co? Z, z tego tematu.
A, ogólnie, ogólnie to są wycieczki jakieś, są szkolenia.
Aha. Patrzcie, o, ale tu jest pięknie. Patrzcie to.
O. A jak sobie, Marcin, zejdziesz na dół, to zobaczysz, jak to fajne schodki wyglądają.
Żebym, właśnie żebym zszedł, a nie zjechał.
No, no bo to to błotko jest jednak woda.
Ręce wolne mnie, zejdzie spokojnie.
No to zejdę właśnie, ale albo na nogach, albo
Jak nie, to na dupie usiądź tak jak ja. Przejmować to.
Właśnie.
Urabianie, czyli szukają nowych wejść, tak?
Tak.
Hmm.
No jakbyś się poświęcił, byś poszedł, wyszedł ze strefy komfortu, to byś pokazał.
Hmm.
Cisza. Cisza i spokój.
Zobaczcie, skąd my przyszli tam u góry.
O, grzybki? Grzybki.
Dobra, trasa dalsza gdzie?
No tam, gdzie miałeś iść.
Czyli gdzie?
No, zobaczymy.
No to i tak tam pójdziemy.
No wypadałoby.
<laughs> To i tak wejdziemy w inną strefę komfortu. Patrzcie tutaj.
Nie, nie, nie. Mam jeszcze tą pamiątową wygląda. Zaglądałem jeszcze mniejszą głos, bo właśnie z Andrzejem i
O tam, o.
My idziemy gdzie?
Tam.
Tam.
No. Zobacz, jaki naciek jest ułamany. Po ta pośrednicy.
Ktoś walnął.
Możemy sobie wyobrazić, jaki był duży.
Trzymaj. A na ile wycieczka planowana, bo może jakieś części by trzeba porobić.
Nie wiem, no to dojdziesz do tamtej strony i zrobisz sobie drugą część.
Tak?
Tak.
Jest szesnaście, siedemnaście minut. Dobra, idziemy. Czyli tu gdzieś?
Tak, tak, tak.
Tu i na lewo.
Jak, jak oznaczenia korytarzy prowadzą?
Oznaczenia? Gdzie są oznaczenia? Na mapie.
O tam o. O tam o.
Dobra.
Zobacz tutaj jak ładnie.
Nie ma co uważać tu.
Ciągnie błotko, nie?
To to wiaderko?
Tak. To na dole jest dużo wiaderek.
Czego?
Wiaderek. No do wyciągania urobku. Na łowiska.
A.
Zobacz, jak ładnie.
No to idziemy, moje drogie oglądaczki i oglądacze, w dół.
No.
Jak widzicie, lekko nie ma.
Ale to się tak skrada na ścianie, to się takie organy robi, nie? Się poszukać. No, typowy grotołaz. Tak.
Czekajcie. Perspektywa do góry. A.
Chyba bym jakiegoś Flintstona za sobą zobaczył, to bym wyglądał.
Jeszcze co raz, bo nie słyszałem.
Jakby zobaczył Flintstona, to by dostał zawału.
Flintstone.
Tam, tam Marcinie już jest tak... Żeby jest, no.
Na dupie.
Ty idziesz, idziesz. Mówiłem ci, że worek ci będzie przeszkadzał.
He.
To i tak kawał roboty zrobili tutaj, że wybrali to na ognisko, nie? Nie przeszkadza worek?
Nie wiem jeszcze.
Tylko jak wspinasz do góry, to ostrożnie, bo tam jest ślisko na dół. Tam na dół nie musisz schodzić, możesz tylko pokazać, że wciąż odbywałem się tu pracę.
Nie. Nie da rady. Z worem.
Worem. Tak myślałem.
Nie da rady z worem.
Tu jest fest ślisko.
A czy my idziemy tam fez jeszcze daleko, czy?
Nie, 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 nie. Tam jest do góry i byś yy, idzie ciąg w dół, nie?
Aha. Nie wiem, czy tam wchodzić w ogóle, Andrzeju. A, dobra, się położę na razie.
Już mówię, to nie jest kurwa iPhone. Chociaż jedno
Ja nie mam kurwa iPhone.
Ale ja, ja tobie, ja tobie nie to ten, nie w, nie w ten sposób.
Ja mam sześć, sześć sługi.
Nie, ja mówię, Andrzeju, słyszysz mnie?
Słucham cię.
Czy ja tam mam wchodzić?
Jak chcesz, możesz zdjąć plecak i wejść.
Aha, a jak nie, to nie.
To nie musisz.
Ale to my wywracamy się.
No ja, no bo fez jest ty, a to się trzeba czołgać, rzeczywiście, dobra, wracam się. Wracam się. Jak chcesz, Marcin, możesz tu zjechać. Na błocie.
No, masz na filmie?
Proszę?
Masz to nagrane?
Co nagrane?
Nie, on tam się raczej nie wcisnął.
No tu się nie wcisnę. Znaczy się wcisnę, nie? Tylko muszę worek ściągnąć i wcisnąć, a Andrzej mówi, tylko jest tam jakieś coś zejście w dół i... Także ja się wracam. I widzicie, w jakich warunkach. A, a, a.
Żyjesz?
Żyję, nie? No nic mi nie ma. dwadzieścia dwie minuty. Czy my kończymy nasz, nasz...
To możesz zrobić przerwę i zaraz polecimy dalej, drugą część i tyle.
No dobra. Dobra, moje drogie oglądacze, patrzcie, co tu trzeba... O. No, worek przeszkadza, miał Andrzej rację.
Tak. Młodzieży może sobie pogadać, nie?
Czemu młodzieży? No już wiesz, że ty no wziąłem go, no.
Nie słuchałeś mnie. Mówiłem, że będzie przeszkadzał. Marcin świadkiem.
Okej. Kończymy część pierwszą. W jaskini na, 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 na ścianie.
Na ścianie.
No i pozdrawiamy z tego miejsca. Z Andrzejem i z Marcinem wychodzimy i idziemy dalej oglądać.
Nie wiem, jakiś tam też taki.
Trzymajcie się zdrowo, patrzcie. I do zaś siemka.
Mam nadzieję, że nie było słychać.
Jest ciężko. No słychać było, ale to nie szkodzi.
To ty słyszałeś, ale tak.
No, dokładnie.
No.
Ten telefon twój to też tak zbiera te dźwięki.
Nie zbiera. Dobra, kończymy.
O,
Kończymy. Na razie. Do następnego. Pozdrawiamy i siemka, bo muszę wyjść właśnie w tym błocie.
błotko jaskiniowe jest super.